Okej, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, dziś mamy scenariusz od widza, a dokładniej od Husarz Polska, więc ogólnie dziękuję za scenariusz. I tak, mamy tutaj scenariusz z alternatywnej Europy w 2100 roku. No i trochę właśnie tutaj widzimy, że jest no, trochę, no, bardzo dużo tych zmian. No Polska to naprawdę bardzo się zmieniła. Po pierwsze tutaj właśnie Śląsk, po drugie też Carstwo Niemieckie tutaj trochę zabrało sobie terenów. Ale i Niemcy też tutaj w sumie z zachodu też trochę straciły. Też mamy na przykład tutaj większą Austrię, to tak leciutko tylko. Ale na przykład tutaj Chorwacja sobie przyjęła jeszcze Bośnię i Hercegowinę, albo Mołdawia się tutaj po prostu podzieliła na trzy inne państwa. Znaczy Rumunia oczywiście, Mołdawia tutaj właśnie sobie wzięła większość, więc trochę inaczej. No ale tak, oczywiście dawno nie było w sumie odcinka, gdzie grałem sobie Polsko. Wiem, że oczywiście Polska jest najlepsza i w ogóle, więc zagramy dzisiaj sobie Polsko, ale zanim to zrobimy, to oczywiście tak, mamy w ogóle we Francji, Francja jest ogólnie w Afryce jeszcze, czy tak jakby taki powrót trochę do Afryki bym powiedział. Maroko też tutaj sporo zyskało, tutaj widzę, że Zimbabwe też fajnie poszło, więc bardzo fajnie. Argentyna tutaj, o kurde, niezłe podboje sobie zrobiła. To oczywiście Republika Teksasu się uwolniła, no i Quebec też tak w Kanadzie, no okej, niech będzie. No więc dobra, może zacznijmy tutaj sobie właśnie grać naszą Polską. Oczywiście przypominam o subskrypcji mojego kanału, ponieważ lecimy po 5000 do końca roku. I dodatkowo możecie mnie wspierać od niedawna, więc jeśli ktoś chciałby mnie wesprzeć, to naprawdę bardzo dziękuję z całego serca. No a teraz już chyba przechodzimy do odcinka. W ogóle w rankingu tutaj mamy Japonię na pierwszym miejscu. No właśnie, zapomniałem w sumie jeszcze zobaczyć tutaj Azji. A w Azji w sumie no trochę się dzieje, bo Indie są mniejsze, nie ma Pakistanu z tego co widzę, więc też tutaj sporo zmian. No jest tutaj Kazachstan, który trochę się zmienił. No i jeszcze mam tutaj jakieś państwo Selkupowie, no to jest trochę taka chyba Syberia, no tak można by było to nazwać. Ale dobra, skupmy się już na tej naszej Polsce i oczywiście tak, bierzemy tutaj sobie jeszcze punkty. No i teraz taki jakiś nasz cel w sumie tego odcinka, może takie Międzymorze, no nie wiem, zobaczymy, jeszcze coś tutaj się wykombinuje, ale na początek w sumie przydałoby się tutaj odbić trochę terenów, ponieważ tak, no Śląsk nam tutaj oczywiście uciekł, a oprócz tego w sumie tylko Niemcy mają nasze tereny, ale Niemcy są dosyć silne, więc z Niemcami trochę później sobie zawalczymy, a w tej chwili chyba właśnie się udamy na ten Śląsk, bo z nimi powinno pójść dosyć prosto. Okej, no prawie 200 tysięcy powinno wystarczyć, mam taką nadzieję. No więc stwórzmy tutaj sobie troszeczkę jednostek, nie musi być jakoś mega dużo, po prostu żeby były. No i teraz sobie właśnie polecimy na Śląsk, żeby odbić właśnie tutaj nasz sobie Śląsk, więc dobra, wbijamy się od razu, w sumie można. Tutaj wejdźmy sobie na przykład od południa, bo tutaj mamy trochę więcej jednostek, a tutaj na początku sobie poczekamy jeszcze z północy, dobra, niech sobie wbiją te moje jednostki, teraz sobie przejdziemy tutaj, a to niech przyjdzie sobie tutaj.
No i powinno już się udać. Chociaż zobaczymy za chwilę. No więc zrobimy sobie tak, tutaj poleci 8000, tutaj te 12 000 i tutaj 5. I teraz zobaczmy, okej, no to było naprawdę prostsze niż myślałem. No więc dobrze, w takim razie zabieramy sobie nasz Śląsk. No teraz trochę dziwnie wygląda, szczególnie ta Polska jakoś dziwnie wygląda. Więc przydałoby się tutaj właśnie sobie podbijać właśnie tutaj Litwę, Białoruś, Ukrainę. Bo jednak te właśnie Kresy Wschodnie by się przydało zdobyć po raz kolejny. W takim razie co? Idziemy oczywiście od Litwy, potem będzie Białoruś, jakoś tam właśnie to wszystko zrobimy. Okej, więc Litwa, no nawet w sumie nie dorabiałem jednostek, bo raczej powinno starczyć, a jak nie, to oczywiście się dorobi, mam tutaj trochę pieniędzy, więc powinno wystarczyć. No dobra, czy oczywiście szybki podbój Litwy, no to nie będzie trudne, jak dobrze wszyscy wiemy. Tutaj pyk już, o kurde, czekajcie, bo tutaj dziura się zrobiła. No to nie jest zbyt dobre, nawet w sumie nie wiem, czemu to jest dziura, ale okej, może tak powinno po prostu być. Teraz spróbujmy teraz sobie podbić wszystko i się nie uda, bo zostawiłem tam jedną prowincję pustą, ale dobra, zrobimy sobie w ten sposób i w ten i się powinno udać. No nie, nie udało się, bo jeszcze są z tyłu. Teraz mogą tutaj wejść na plecy, więc w sumie dorobię sobie tylko troszeczkę jednostek i powinno już starczyć na pewno, więc dobra, udało się. Mamy Litwę. No i tak naprawdę, no co, lecimy po prostu dalej. Chociaż w sumie czy się opłaca iść na Białoruś? Ja bym jeszcze tutaj sobie Estonię sobie podbił, bo Estonia tutaj właśnie sobie razem z Litwą podzieliły Łotwę, więc w sumie polećmy sobie jeszcze na właśnie Estonię. Okej, po raz kolejny nie będę dorabiał sobie tutaj właśnie jednostek, bo myślę, że starczy. No dobra, wejdźmy na razie tutaj sobie na początek w jedną prowincję. Tak po kolei, okej, już w tej jednej prowincji mieli o wiele więcej niż chciałem, żeby mieli. To nie jest zbyt dobre. W takim razie tutaj na chwilę sobie o takie coś zrobimy. I jednak sobie dorobię trochę tutaj właśnie jednostek, no bo się nie spodziewałem aż takiej ilości ich armii, ale oczywiście to raczej nam nie przeszkodzi za bardzo. Tylko tutaj właśnie potrzebujemy sobie chwili, żeby to wszystko ogarnąć. Okej, oni tam coś atakują, ja tutaj już właśnie wyruszam sobie ze wsparciem, więc w sumie chwilę, moment i uda nam się ich po prostu rozwalić. No chyba, że tutaj właśnie im się uda jeszcze przejść w tym czasie. Ale chyba się nie zapowiada, chociaż z drugiej strony... Okej, w ogóle... O kurcze. Mamy tutaj event, czekajcie. Władze Niemiec obniżyły prawa Polaków mieszkających na Pomorzu. Zakazali wielu rzeczy. W dniu dzisiejszym organizacja Wolne Pomorze ogłosiło wybuch powstania. Co powinniśmy zrobić? Okej, to jest ciekawe. Zażądajmy przeprowadzenia referendum na tych terenach. No to jest dosyć spoko, myślę. Okej, po prostu większej autonomii dla Polaków. Okej, rozumiem. Zaatakujmy Niemców. Nie no, to jest w sumie najgłupsze. Okej, jesteśmy jeszcze zbyt słabi, czyli odpuścić. No ja szczerze po prostu zrobię tutaj referendum dla Polaków i zobaczmy. Może wraca do Polski. Okej, od zakończenia wojny wschodnioeuropejskiej nasz kraj utracił dostęp do morza. Jednak dzisiaj po 39 latach nasze terytoria wróciły do ojczystego kraju.
Podczas referendum za włączeniem Pomorza do Polski zagłosowało 78% głosujących. No to fajnie. W takim razie odzyskaliśmy tutaj tereny właśnie z Pomorza. No to w sumie spoko. Ale to i tak jest dosyć mało jeszcze w sumie. Ale dobra, skończmy w takim razie to wojnę ze Estonią. Tylko będzie trzeba zrobić właśnie sobie stabilność. No i tak naprawdę czas skończyć ze Estonią raz a dobrze. Bo już trochę z nimi mamy wojnę, a nie ma też co przedłużać. Okej, no i już prawie wykończyliśmy Estonię. Oczywiście jeszcze ostatnie prowincje. No i tu jeszcze te wyspy, no kurde. Wyspy to jest zawsze ten sam problem. Ale dobra, wchodźmy sobie też na wyspy. I udało nam się oczywiście już podbić całą Estonię, więc teraz bierzemy sobie asymilację. I tak naprawdę bierzemy oczywiście wszystko. Trzeba teraz podbić sobie Białoruś, ponieważ to, no teraz to naprawdę nasz kraj wygląda strasznie dziwnie, te granice są niezbyt fajne. Więc oczywiście musimy tutaj sobie właśnie wszystko ogarnąć. Najlepiej właśnie podbijając sobie Białoruś i Ukrainę, bo to nam da naprawdę spoko granice. Ale też będzie tutaj właśnie trzeba podbić potem jeszcze Czechy, Słowację i myślę, że też Niemcy, ponieważ no tutaj ta granica z Niemcami też, no... Gdybyśmy nie podbijali Śląska, by wyglądała spoko, ale w tym przypadku no nie wygląda to zbyt dobrze. Okej, więc sobie pozbieramy teraz pieniędzy i zaraz polecimy sobie na Białoruś, tylko oczywiście no też trzeba zrobić asymilację. A to trochę trwa i z tego co widzę na to nie idzie to tak łatwo, więc no jest jakiś mały problem. O, tutaj widzę, że Francja sobie podbija ogólnie cały Benelux, więc no fajnie się tam bawią, na pewno. Ale dobrze, w takim razie lecimy sobie dalej. Mamy tutaj 2104 rok, więc trochę już tego czasu minęło. No i tak, myślę, że 500 tysięcy powinno starczyć na jakąś tam Białoruś w ogóle. Białoruś, no nie no, sorry, ale z Białorusi powinno pójść dosyć łatwo. Więc oczywiście udajmy się na ich granice i zaraz sobie zrobimy kolejną wojnę. Mam nadzieję, że wygraną, a czy wygramy, tego się zaraz przekonamy. No tutaj oczywiście po kilka tysięcy na prowincję, tutaj by wyszło jakoś po 7-8 tysięcy, więc jest w miarę git. No i myślę, że jak najbardziej to wszystko wystarczy. To jeszcze te jednostki niech dotrą i atakujemy sobie Białoruś. No kurde, Białoruś jest na tyle słaba, że na pewno wygramy. Ale potem będzie Ukraina, która... Ukraina lubi sobie dać jakąś niespodziankę. Albo jakieś inne akcje dziwne robić, więc no z Ukrainą może być trochę ciężej, ale z Białorusią myślę, że jak najbardziej możemy po prostu sobie wjechać jak do siebie, bo to nie powinien być żaden problem. Okej, 9000 to jest całkiem sporo, ale się na to przygotowałem, więc w sumie i tak im nie wyszło. No i teraz sobie już przejmujemy do końca całą Białoruś, więc to poszło zdecydowanie szybko. No i teraz po prostu czas iść na Ukrainę, no to będzie już trochę większy problem, ale raczej sobie poradzimy. Też w sumie na Ukrainę chyba stworzymy trochę więcej tych jednostek, bo to może nie starczyć. Takie mam wrażenie, chociaż tak mam ich dużo strasznie, no ile to jest? 50 tysięcy, prawie 60 tysięcy, więc to naprawdę jest dużo.
Ale dobrze, zróbmy sobie asymilację, no i zaraz po prostu rozplanuję tutaj sobie jakąś taktykę na Ukrainę. Okej, no wysłałem tak sobie po 10 tysięcy mniej więcej na prowincję jednostek, tutaj w niektórych miejscach nawet więcej. No i myślę, że to wystarczy na Ukrainę, chociaż kto wie, możliwe, że tutaj się jakoś mocno zrewanżują. Chociaż czekajcie, bo tutaj jeszcze naprawdę Węgry, naprawdę w tym momencie, dobra, czekajcie, Węgry to w sumie łatwo się ogarnie, bo one tutaj chyba nie szczaiły, że ja mam strasznie dużo jednostek. No dobra, to Węgry też trzeba podbić, no co zrobię? Niby Polak, Węgier, dwa bratanki, a jednak nam wchodzą od tyłu, no to jest naprawdę niezbyt przyjemne. No ale cóż, po prostu tutaj sobie ogarniemy. Nawet w sumie spróbuję po prostu z nimi podpisać pokój, bo szczerze mówiąc to nie ma sensu. Okej, zgodzili się, no to właśnie widać, nie wiem teraz w sumie po co oni mnie atakowali, ale straciłem trochę jednostek i teraz muszę jeszcze sobie wysłać tutaj właśnie w tą stronę. Dobra, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Mamy teraz hajs na minusie w ogóle, więc dobra, szybko wypowiadamy wojnę Ukrainie i spróbujmy ich pokonać. Oczywiście na początku szybki wjazd, bo tutaj nie ma na to czekać. Tym bardziej, że Ukraina jest trochę osłabiona. Przez to, że mieliśmy już na początku trochę ich jednostek, czy tam prowincji, dobra, prowincji, no. Więc powinno nam pójść jeszcze łatwiej. Okej, i się wbijamy. No ciekawe, ile będą mieli tutaj właśnie w Kijowie swoich jednostek. Tego właśnie może być dosyć dużo. Ale dobra, tutaj w sumie by się przydało jakieś małe wsparcie, więc zróbmy coś takiego. W ten sposób może i powinno pójść trochę lepiej. Na to możemy zrobić coś takiego. I dobra, zobaczmy, jak to pójdzie. 8000 mieli, no to straciliśmy tak naprawdę wszystko. Ale mamy tutaj jeszcze 30 tysięcy, więc tak chyba damy sobie radę bez problemów. Dobra, coś takiego. Oni oczywiście teraz podbijają Kijów. My sobie znowu go bierzemy. No i teraz powinno już pójść bez problemów, ale czy tak się też uda? No to się zaraz o tym oczywiście przekonamy. No i dobra, to jeszcze mnie atakuje jakieś 8000 w ogóle. Ej, to dobra, jeszcze mają tutaj dużo tych jednostek. Tylko nie do końca wiem, gdzie je mają. Okej, mają gdzieś na morzu, bo tutaj właśnie mi robię desant. Potężny desant za 10 tysięcy prawie. Okej, to jest naprawdę już dużo. Więc tutaj trzeba oczywiście wysłać kilka jednostek. Nawet nie kilka, a trochę więcej. Mam nadzieję, że to starczy ogólnie, bo to może w sumie nie starczyć. Okej, zrobię sobie desant. I teraz jest nadzieja, jeśli nie mają więcej prowincji niż ten desant, co poszedł, tak naprawdę udało nam się wygrać, ale jeśli mają więcej, no to niestety, ale nam się nie uda chyba. Będzie trzeba tutaj właśnie dorabiać jednostki. Ale już tutaj właśnie przejmujemy sobie te ich jednostki. No tutaj, kurde, jest ich naprawdę dużo. Spróbujmy sobie coś takiego zrobić i coś takiego. No teraz powinno się już udać na pewno.
No chyba że mają coś na Krymie. Tam może być już trochę większy problem, więc zaraz to obczaimy. Okej, no i się chyba udało. Zdecydowanie. A więc cóż, chyba właśnie sobie kończymy. Tylko tutaj jeszcze właśnie Krym trzeba sobie podbić, więc proszę bardzo, przejmujemy Krym i już się wszystko udało. Bardzo fajnie. W takim razie mamy Ukrainę. Czy brać całą Ukrainę? W sumie możemy sobie wziąć całą, jakby możemy, więc czemu nie? Nasza Polska już jest naprawdę wielka, więc chyba nic więcej nam nie zostało, jak podbić właśnie sobie te Czechy i Słowację, no i na końcu jeszcze Niemcy, żeby sobie zrobić jakąś fajniejszą Polskę. W takim razie oczywiście asymiluję sobie te tereny i zaraz lecimy sobie na kolejne wojny. Okej, tyle chyba powinno wystarczyć tutaj właśnie na Słowację, w razie czego sobie dorobimy. To jeszcze widzę, jakieś prowincje są do zrobienia, dobra, zróbmy sobie. No i wlatujemy sobie teraz właśnie w Słowacji. No tutaj te oczywiście wojny są tylko po to, żeby nasza granica wyglądała tutaj trochę lepiej niż tak jak obecnie, no bo kurde, zobaczmy, tutaj mamy właśnie takie, nagle taki, nie wiem, skręt, więc to jest trochę słabe. No i właśnie tutaj sobie przyjmiemy trochę Słowacji. To jeszcze trochę Czech w sumie by się przydało, chociaż czy to będzie potrzebne? Ej, w sumie chyba nie będzie to nawet potrzebne, no to zobaczymy za chwilę, jak to wyjdzie po podboju Słowacji. Okej, ale Słowacja tutaj trochę atakuje, ale tak no niezbyt potężnie, więc raczej powinno tutaj się udać wszystko oczywiście podbić. No i dobra, weźmy tutaj sobie już właśnie. I tak, ja bym sobie po prostu wziął coś takiego. No i jak widzimy, no to będzie wyglądało spoko. Tylko w sumie z drugiej strony, jakbyśmy sobie wzięli wszystko, to też by nie było aż tak źle. Ale no dobra, niech będzie, że bierzemy sobie coś takiego, na przykład wasala. No wasala ze Słowacji, myślę, że całkiem spoko sprawa. No i wygląda to teraz nawet całkiem fajnie, no ale tak jak mówię, tutaj właśnie jeszcze ta granica jedna została, żeby ją trochę poprawić, więc trzeba tutaj właśnie sobie wygrać teraz wojnę z Niemcami, czyli zrobić coś, co nie będzie zbyt łatwe. Ale jeszcze jak patrzymy sobie na Niemcy, które mają tutaj wojnę z Skandynawią, no to w sumie możemy sobie teraz po prostu wjechać, tylko trzeba tutaj oczywiście szybko stworzyć troszeczkę jednostek. Mamy trochę przymało moim zdaniem, więc oczywiście tutaj sobie szybko zrekrutuję troszeczkę jednostek i właśnie tak na szybko też spróbuję sobie przejąć Niemcy. Okej, widzę, że tutaj Czechy no same po prostu mnie atakują, więc chyba zdecydowanie chcą jakiejś wojny. Tutaj jeszcze Quebec mnie atakuje, tylko sorry Quebec, ale jakby niezbyt z wami chcę tą wojnę w ogóle mieć. Jakby co wy robicie? Nie wiem, z Czechami tutaj spróbuję też oczywiście wziąć pokój. Może przyjmą, jak nie, to po prostu teraz sobie ich właśnie podbijemy. Tak przy okazji tutaj w Krakowie sobie zróbmy jednostki gdzieś tutaj. No i to chyba powinno za chwilę wystarczyć. Okej, no i się zgodzili jednak na pokój, więc Było to trochę niepotrzebne. No ale cóż, nie wiem w sumie czemu Czechy aż tak agresywnie zaatakowały mnie, bo to było naprawdę niezbyt fajne. Ale co mogę z tym zrobić? No chyba nic, więc dobra. Okej, w ten sposób to będzie teraz wyglądało. Tylko tutaj w sumie by się przydało... Okej, nie, w sumie mamy już wszystko gotowe, bo Niemcy dalej tam sobie walczą i z tego co widzę nawet przegrywają. Czekajcie, Niemcy mają tutaj 9. miejsce, więc są o jeden miejsce za nami. Więc tak naprawdę trzeba ich po prostu teraz sobie podbić, więc oczywiście wbijamy się w Niemcy. Oczywiście tutaj bierzemy sobie wszystko stąd, no ale to powinno pójść raczej dosyć łatwo. Możemy nawet zrobić w jednej turze, ok. No i tutaj jeszcze oczywiście tutaj trzeba właśnie zachodnie Pomorze sobie podbić, to też powinno pójść dosyć łatwo. No jak widzimy, wszystko puste, więc sobie wchodzimy, ale tak naprawdę podbijemy sobie Szczecin i okej, Szczecin no tutaj już coś mieli, więc to nie poszło aż tak łatwo. Chyba się już przygotowali troszeczkę, no tak. Już sobie wjeżdżają w nas, więc to nie jest zbyt fajne i przyjemne, ale no co mogę zrobić, jak tylko po prostu postawić trochę więcej jednostek. Okej, wsparcie niż tutaj też już przychodzi, bo myślałem, że nie będzie trzeba tutaj, nie będzie to potrzebne, ale chyba jednak jest potrzebne, więc niezbyt przyjemnie. Okej, w ogóle tutaj mi wbijają coraz bardziej, chociaż dobra, chyba już trochę i przystopowali z tym wbijaniem, okej, jednak nie, jednak dalej tutaj próbują sobie. Nawet im to nieźle wychodzi, więc no nie jest zbyt dobrze. My sobie wyślimy połowę, tutaj we Wrocławiu sobie zrobimy i powinno być git, chociaż czekajcie, bo tutaj coś próbują, okej. Poszło dobrze, tutaj oczywiście jeszcze tak zróbmy i dobra, no kurde, znowu to przyjęli, no co wy robicie w ogóle? Oni naprawdę sobie robią tutaj jakieś żarty chyba ze mnie, no po prostu, co to jest? 10 tysięcy jednostek, nie wiem, Niemcy, ogarnijcie się w końcu, czy będzie tutaj dalej mi tak robić, bo to nie jest fajne, naprawdę. To co wy robicie, to jest dosłownie 16 tysięcy, nie wiem. Niemcy są jakimiś, kurde, nie wiem, dobra. Spróbuję tutaj sobie już właśnie wziąć jakieś tereny. Nawet tyle jakby to miało być, to w sumie mi wystarczy. Chociaż dobra, w sumie nie, dobra. Musimy ich pokonać, bo to w sumie nie powinno być takie trudne. Mamy tutaj przecież kilka... Aha, czekajcie, bo oni właśnie... Nie, oni mają dalej tę wojnę, więc co oni odwalają teraz, to naprawdę jest dziwne. Też mają tutaj dużo wrogów, więc w sumie... Dobra, może to rzecz nam pomoże. Chociaż trochę wątpię. Teraz zróbmy sobie coś takiego w ten sposób i spróbujemy tutaj cokolwiek jeszcze zrobić. Raczej się powinno tutaj udać, chociaż zobaczymy za chwilę, bo oni tutaj jeszcze wjeżdżają sporymi jednostkami. To naprawdę jest mega dużo. Okej, udało mi się to jakoś to ogarnąć po czasie i kurczę, dobra, spróbuję sobie właśnie wziąć w ten sposób tutaj teren, no bo to w sumie by wyglądało całkiem spoko. Nawet w sumie bez Szczecina by to wyglądało całkiem spoko, ale weźmy, mamy tyle punktów, więc możemy. Czy się zgodzą? Okej, zgodzili się, no to bardzo dobrze.
Naprawdę tej wojny już mi się nie chciało trochę, bo kurde, no nie wiem, w sumie niby miały tutaj Niemcy wojnę z Skandynawią prawie całą. Ta Skandynawia dosłownie nic nie robiła. No więc tak to właśnie wyglądało. Ale okej, udało się w miarę tutaj właśnie ogarnąć. I w ten sposób wygląda nasza Polska prawie że 100 lat później, no chociaż to nie do końca. Nie wiem, możemy tutaj sobie stworzyć Królestwo Polskie. W sumie czemu nie? Mamy Królestwo Polskie. Jeszcze tutaj na przykład mamy Rzeczpospolitą obojga narodów, tylko no, tutaj brakuje trochę terenów z Niemiec. Jest Rosji, Boże, co ja gadam. Dobra, już kończymy, bo naprawdę coś mi się już tutaj odwala. Więc oczywiście widzimy się za 2 dni w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia do następnego odcinka i siema.